Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, 5 czerwca, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to śmierć. To jest moja karta roczna. Oczywiście to jest takie symboliczne przejście, domknięcie się pewnego etapu, przejście z jednego miejsca w drugi. Można to odnieść dosłownie, można się do tego odnieść metaforycznie, wewnętrznie, zewnętrznie, jak chcemy. Ta moja karta roczna, znaczy śmierć jako moja karta roczna, no, manifestuje się w przeróżny sposób, ale w dużej mierze dotyczy rzeczywiście zmiany i dziś możemy również tego doświadczać. Czasami mogą to być radykalne albo dość radykalne zmiany. Zazwyczaj wiążą się z tym, że będą czasami trudne, bolesne nawet. Zmiana często w naszym życiu, albo zmianom w naszym życiu towarzyszą często emocje i dlatego możemy doświadczyć takiego stanu. Mogą być bolesne, może być nam smutno, szczególnie kiedy zbyt kurczowo trzymamy się czegoś. Zazwyczaj tak jest, że jak kurczowo się czegoś trzymamy, to zmiany są jeszcze bardziej bolesne. Ona nastąpi, ta zmiana nastąpi. Przyjrzyjcie się, mam nadzieję, że troszkę wyostrzę. Ta zmiana nastąpi, czy tego chcemy, czy nie. Ale im dłużej będziemy się powstrzymywać albo trzymać się czegoś zbyt kurczowo, tym trudniej ta zmiana będzie zachodziła, tym będzie bardziej bolesna na przykład. W rezultacie poczujemy taką niemoc ruszenia dalej, tak? Więc to może być sporym wyzwaniem, dlatego warto, ja nie mówię, że być otwartym na zmiany, bo często mówimy, że jesteśmy otwarci na zmiany, ale tak naprawdę kiedy przychodzi już co do czego, bardzo się boimy. Ale spróbujmy zaakceptować tą jedną, chociaż jest kilka takich prawd życiowych, że wszystko w życiu się zmienia. To jedno jest pewne. Wszystko się zmienia. I im bardziej akceptujemy te zmiany, tym łatwiej jest nam funkcjonować i działać. My jesteśmy w tarocie Margarete Petersen. I ta karta jest taka szczególna, może nie tyle, że wyjątkowa, ale Margarete Petersen opisała je za pomocą krótkich poematów albo jakichś takich sentencji. I tutaj chciałam przytoczyć, że na przykład, <clears throat> przepraszam, że to jest wchodzenie w takie bezkształtne, tak? Próbujemy czegoś nowego, coś, co jeszcze nie ma formy, coś, co dopiero będzie tej formy nabierało. Więc taka podróż, która wydaje nam się, że być może jest donikąd. Zwróćcie uwagę na tego węża. Ona też odnosi się do takiej mądrości węża, tak? Do takiego poszukiwania. Nie musi to być prosta droga, ale rzeczywiście trzeba poszukiwać. I dziś być może tak będziemy działać.
Natomiast ta śmierć, która jest tutaj z tyłu, starucha z tym takim płonącym płaszczem, nie będę ruszać, może będzie widać, zabiera to, co trzeba przekształcić. I dziś pamiętajmy o tym, że wszelkie nasze działania powinny odnosić się do tego, co chcemy zmienić, co chcemy przekształcić. Tak? Albo co powinno, być może już na co nadszedł najwyższy czas. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać kartę transformacji, zmiany, tak? Nie traktujmy tego jako kartę śmierci tylko i wyłącznie w tym negatywnym aspekcie, ale to jest zmiana, transformacja. Pamiętajmy, przejście z jednego w drugi. Zaakceptujmy i będzie nam o wiele łatwiej. Mam nadzieję, że nam to się dzisiaj, nie tylko dzisiaj, ale i przez cały weekend uda. Tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.